Cześć, witam Was w szóstym odcinku filmików z cyklu Okiem Trenera. Jest to już drugi odcinek o suplementacji, a opowiem Wam dzisiaj o ośmiu suplementach, które warto stosować trenując sporty wytrzymałościowe. Zapraszam. Wiele badań pokazuje, że utrata witamin i minerałów w owocach i warzywach na przestrzeni ostatnich pięćdziesięciu lat może sięgać nawet kilkudziesięciu procent. Jest to ogromna utrata, ogromna liczba i tak naprawdę daje to do myślenia w kontekście nawet codziennego życia, kiedy nie trenujemy. A co jeśli dorzucimy jakieś sporty i do tego to są sporty wytrzymałościowe, takie jak triathlon, kolarstwo czy bieganie? No tutaj już się należy poważnie zastanowić, jak takie braki zrekompensować. I między innymi z pomocą przychodzą nam suplementy. Większość suplementów, o których zaraz powiem, znajduje się w grupie A Australijskiego Instytutu Sportu. Jeżeli nie wiesz, o czym teraz mówię, to zapraszam do nadrobienia zaległości z poprzedniego odcinka. Jeżeli wiesz, to fajnie, bo możemy zacząć, a więc zaczynamy. Kofeina jest najczęściej stosowaną substancją zwiększającą wydajność na świecie. Najczęściej używamy jej pod postacią kawy. Potrafi zwiększyć naszą wydajność o jeden lub nawet dwa procent. To jest naprawdę dużo. Jeżeli chodzi o dawkowanie, jest to kwestia bardzo indywidualna. Tak naprawdę bardzo często zależy od tego, ile kawy spożywamy na co dzień, czyli ile kofeiny przyjmujemy na co dzień. Wśród sportowców zawodowych obserwujemy różne podejścia. Są sportowcy, którzy korzystają z kofeiny na co dzień przy treningach i wtedy na przykład w dniu zawodów potrzebują większej dawki kofeiny, a są sportowcy, którzy nawet celowo nie przyjmują kofeiny na co dzień, aby w dniu zawodów nawet mała dawka kofeiny zadziałała bardzo mocno. Sok z buraka przede wszystkim jest stosowany ze względu na zawarte w nim azotany. To one powodują rozszerzenie naczyń krwionośnych, poprawę funkcjonowania mięśni i mitochondriów. Dzięki temu możemy uzyskać kolejny jeden procent do naszej wydajności. Do niedawna sok z buraka był stosowany przede wszystkim w sportach wytrzymałościowych, ale nowe badania pokazują, że przynosi to też pozytywny efekt w sportach siłowych, siłowo-wytrzymałościowych. Spirulina to jest nic innego jak taka zielona alga morska. Zatem dlaczego znajduje się w naszym zestawieniu? Ano dlatego, że jest bardzo bogata w białko roślinne, stanowi ono aż sześćdziesiąt pięć procent jej masy. Jeżeli do tego jeszcze dodamy beta-karoten, witaminę D, witaminę B dwanaście, to naprawdę nam się robi już fajna rzecz do suplementowania. Dodatkowo warto wspomnieć, że jeden gram spiruliny zawiera jeden miligram żelaza związanego takim niebieskim pigmentem zwanym fikocyjaniną, co czyni to żelazo naprawdę bardzo przyswajalnym. No, jest jednak jeden minus takiej spiruliny, jest ona bardzo, bardzo niedobra.
Wysiłek fizyczny powoduje szybszy rozpad krwinek czerwonych, a do produkcji nowych potrzebujemy żelaza. Kiedy tego żelaza <clears throat> nie mamy wystarczająco, organizm produkuje krwinki, które są mało jakościowe, a także ich jest mniej, co w konsekwencji może prowadzić nawet do anemii. Żeby kontrolować poziom żelaza, wystarczy w badaniach kontrolnych krwi badać sobie poziom ferrytyny. Ferrytyna to takie białko, które przechowuje żelazo i jej poziom odzwierciedla faktyczny stan naszych magazynów żelaza. Jeżeli chodzi o suplementację żelazem, to jeżeli mamy właśnie faktycznie obniżoną ferrytynę, należy to przeprowadzać pod kontrolą lekarza. Dlaczego? Dlatego, że żelazo w większych ilościach jest toksyczne dla organizmu, a także jest słabo przyswajalne, dlatego lekarz powinien nadzorować ten cały proces. Przy przyjmowaniu żelaza należy też pamiętać o kilku wskazówkach. Z racji tego, że jest słabo przyswajalne, należy robić wszystko, aby tą przyswajalność zwiększyć. Możemy to zrobić, przyjmując jednocześnie z żelazem witaminę C, przyjmując kwas foliowy oraz witaminy z grupy B. Należy też przy przyjmowaniu żelaza unikać picia herbaty i kawy w towarzystwie dwóch godzin przed i po spożyciu takiego żelaza. Witamina D jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Głównie jest produkowana przy odpowiednim wystawieniu naszego ciała na działanie promieni słonecznych. Jednak taka skuteczna ekspozycja naszego ciała występuje od maja do września i tylko w godzinach od dziesiątej do piętnastej, więc no nie trudno się domyślić, że naprawdę jest bardzo ciężko tą witaminę D pozyskiwać, zwłaszcza że jeżeli w takich godzinach większość z nas pracuje, znajduje się w pomieszczeniach i tak naprawdę ta naturalna suplementacja witaminą D jest niewystarczająca, nie mówiąc już o tym, jak znajdujemy się w okresie od września do maja. Tak naprawdę większość osób niesuplementujących się dodatkowo witaminą D w Polsce ma jej niedobór, bo z pożywieniem możemy pokryć maksymalnie dwadzieścia procent zapotrzebowania w ciągu dnia. Jeżeli chodzi o samą suplementację, to zalecane jest przyjmowanie między osiemset a dwa tysiące jednostek do czterech tysięcy. Jest to takie dopuszczalne, kiedy nie musimy tego konsultować z lekarzem. Do prawidłowego przyswojenia witaminy D potrzebny jest również tłuszcz, dlatego jak kupujemy takie tabletki, to często już jest ten tłuszcz w nich zawarty. Często preparaty zawierające witaminę D zawierają również witaminę K dwa. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Witamina D pomaga w przyswajaniu również wapnia, a witamina K dwa pomaga, aby ten wapń był odkładany w kościach, a nie w tętnicach wieńcowych. Osobiście stosuję witaminę D trzy z lanoliny w kroplach.
Poziom beta-alaniny wpływa na produkcję karnozyny, która z kolei wewnątrzmięśniowo stabilizuje poziom pH, czyli neutralizuje produkowany kwas mlekowy, który powstaje podczas wysiłku, a przy tym wszystkim organizm nie zwiększa poboru tlenu. Łatwo się domyślić, że takie właściwości beta-alaniny mają największe benefity na przykład w biegach średniodystansowych, jednak najnowsze badania pokazują ogromny potencjał beta-alaniny również w sportach wytrzymałościowych. Dodatkowo beta-alanina ma właściwości antyoksydacyjne i regeneracyjne. Jeżeli chodzi o suplementację beta-alaniny, należy pamiętać, że ona magazynuje się stopniowo i taki maksymalny poziom osiąga po dwóch, trzech miesiącach regularnej suplementacji, więc warto sobie ustawić tak suplementację, aby ten drugi, trzeci miesiąc wypadał właśnie wtedy, kiedy zaczynamy sezon startowy albo kiedy mamy jakiś start docelowy. Potem należy zrobić dwa trzy miesiące sobie przerwy od tej beta-alaniny, ten poziom sobie delikatnie spadnie, po czym możemy dalej wznowić suplementację. Ja osobiście stosuję beta-alaninę Olimpu. Tutaj chyba nie muszę się dużo rozwodzić, każdy wie, że one są potrzebne do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu, a także pomocne przy przyswajaniu i wchłanianiu niektórych substancji odżywczych. Na koniec zostają nam probiotyki. Regulują one pracę układu pokarmowego, zwiększają wchłanialność substancji odżywczych, pomagają, wspomagają pracę jelit, więc pełnią bardzo ważną rolę w życiu sportowca. Są one szczególnie ważne dla osób, które zmagają się z problemami jelitowo-żołądkowymi, na przykład na treningach często muszą zawracać do toalety. Tutaj te probiotyki potrafią zrobić naprawdę dobrą robotę. Są też istotne dla osób przygotowujących się do długich dystansów, aby na takim dystansie cały przewód pokarmowy prawidłowo funkcjonował, żeby wchłanialność tego, co dajemy do organizmu, była naprawdę wysoka i tutaj też probiotyki są istotne. Osobiście stosuję probiotyki firmy Sanprobi w wersji Sport. To są najważniejsze suplementy, które możemy stosować w sporcie wytrzymałościowym. E, oczywiście nie wspominałem tutaj o takich kwestiach oczywistych jak odżywki, czyli izotoniki, żele na treningach, batony energetyczne, białko, więc takie rzeczy odżywkowe pominąłem, skupiłem się bardziej na suplementach. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę o zadawanie ich w komentarzach. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnym odcinku.